Finał Mistrzostw Polski Młodzików, czyli e, uczniów szkół podstawowych. U trzynaście kategoria, gramy w Kole. No nie widzieliśmy się, bo, bo przyszło nam grać finały Mistrzostw Polski w dwóch kategoriach wiekowych na wyjazdach. Juniorzy starsi już zakończyli swoje rozgrywki, zakończyliśmy z brązowym medalem. Tydzień temu natomiast juniorzy młodsi również zdobyli brązowy medal w finale Mistrzostw Polski w swojej kategorii wiekowej. No a dziś, tak jak mówiłem wcześniej, grają młodzicy i ten finał gramy, gramy w Kole. To taki akcent kończący sezon korfballowy, jeśli chodzi o rozgrywki młodzieżowe oczywiście w Polsce. To, że, że kończymy sezon ligowy, to nie znaczy, że kończymy z, z korfballem i odpoczywamy, bo kolejne zgrupowanie już w czerwcu kadry w Kole. Jak już mówiłem wielokrotnie wcześniej, Koło jest takim centrum szkolenia, jeśli chodzi o juniorów, Warszawa, jeśli chodzi o kadrę seniorską. W tej kadrze seniorskiej też jest ośmiu kolan, więc no, no trochę, trochę tego korfballu jeszcze przed nami. Seniorzy oczywiście najważniejszy występ jesienią, udział w Mistrzostwach Świata w Belgii. Natomiast jeśli chodzi o kadrę młodzieżową, juniorską, to przygotowujemy ją do młodzieżowych Mistrzostw Europy, które za dwa lata w Birmingham w Anglii. Tam żeśmy się zakwalifikowali, jesteśmy w dwunastce. Zobaczymy, co się, co się uda, co się uda ugrać. Chcielibyśmy przełamać taką passę tych dziewiątych miejsc. Tak? Ciągle nam gdzieś do tej pierwszej ósemki trochę brakuje i nie ukrywam, że, że apetyty są, żeby, żeby się do tej pierwszej ósemki dostać, co wcale nie będzie łatwe, bo my znowu musieliśmy kadrę odmładzać, no tak to jest u młodzieżowców i tak naprawdę, jak patrzę teraz na tych zawodników, to będziemy mieli gro dziewiętnasto-dwudziestolatków, nie dwudziestojednolatków, ale to też z premedytacją. Dlaczego? Dlatego, że przebudowuje się korfball dość mocno i wszystkie rozgrywki międzynarodowe rangi mistrzostw kontynentalnych będą rozgrywane co dwa lata. W związku z tym chcemy posłać na te Mistrzostwa Europy taką kadrę, która by się przynajmniej w pięćdziesięciu do sześćdziesięciu procent powtórzyła za dwa lata. Kolejne. To będzie dla nas docelowa impreza. Dlatego zaczęliśmy tak naprawdę od siedemnastolatków. Chcemy nimi obsłużyć dwie kolejne duże imprezy. Ten mój klub od kilku lat to jest osiemdziesięciu, stu zawodników, różnie to się tam przeplata, no bo ci najstarsi odchodzą, przychodzą młodsi, no ale jak na jednego trenera to, to chyba sporo, to, to, to troszkę za dużo. Chociaż ostatnio, jeśli chodzi o kadrę trenerską, też jest coraz lepiej. Mam kolegę, który kończy kurs instruktorski W F I S T, chce mi pomagać, dzisiaj prowadzi drugi zespół. Trójka moich zawodników uczestniczy również w kursie trenerskim, także myślę, że że powoli będę mógł na emeryturę się tam wybierać, bo będzie miał kto to prowadzić. To mnie cieszy. Również z perspektywy tej, że myślę, że za kilka lat ten korfball będzie w Polsce popularny, popularniejszy niż jest. To może w ten sposób, bo, bo pewnie tych topowych sportów nigdy nie prześcigniemy. Natomiast będzie korfball w telewizji, dlatego że przy okazji igrzysk, czyli World Games, które będą we Wrocławiu, No już mamy obietnicę, że wszystkie mecze Polaków e, będą pokazywane w całości w, w, w telewizjach, w kanałach sportowych, w e, telewizji publicznej. No więc no myślę, że trochę jak gdzieś się zobaczy medialnie tego sportu, to on będzie popularniejszy, bo nie czarujmy się, popularność sportu, sportu jakiegokolwiek kreują media tak naprawdę. Jest sport w mediach, jest znany, nie ma sportu w mediach, on jest no, tak jakby go nie było, no, taka jest, taka jest prawda. Także liczymy, że, że trochę się zaczniemy w tych mediach pokazywać i, no i będzie, będzie lepiej.